Ogólnie mam siema powitać. Ogólnie wam pokażemy, gdzie my dzisiaj będziemy sobie tutaj chodzić z tym wykrywaczem nad Elbą, nad rzeką. A między innymi tutaj, gdzie jest ta plaża. Choć z tego, co słyszałem, się orientowałem, to jeżdżą tam ciągnikami z maszynami, ale przejedziemy się. Pogoda dopisuje, także można lecieć. Kolejny wypad. Siema, Adam.
Cześć.
Przywitajmy się. Gdzie lecimy dzisiaj?
Na plażę.
Nad Elbę. Na Łabę, zwał jak zwał, Łaba, Elba. Lecimy na plażę, na Hamburg. Spakowani, gotowi, także widzimy się na miejscu. Dojechaliśmy z Adamem na miejsce, idziemy na plażę. Adam się już nie może doczekać. Adam w połowie trasy wyciąga wykrywacz i już coś szuka. Jak na razie nic, ale co obstawiam, oni tutaj jeżdżą ciągnikiem z maszyną i zbierają rzeczy na pewno. Miejsce fajne, ale może dalej pójdziemy, dalej się zaraz przejdziemy. Czysto, nie? Ja też patrzyłem, to jest czysto. Zaraz, Adasiu, pójdziemy. Adam ma rację, więcej pochodzimy bardziej przy linii brzegowej. Jak wygląda Elba od strony plaży? Mamy cały port, ale nie o tym tu mowa. Idziemy szukać skarbów. Jak my gwoździe będziemy kopać, to my na nic nie zarobimy. Adam tam walczy we wodzie. Czysto. Czysto. Adam, oni tutaj ciągnikiem jeździli, wiesz? Maszyną i zbierali. Także my musimy iść na jedną, iść dalej, musimy na jedną miejscówkę iść. Ogólnie fajna miejscówka nad tą Elbą. Zobaczcie, jak tu jest fajnie. Jakie tam są domy.
Idziemy do wody poszukać.
Ogólnie pogoda dopisała. Tutaj, Adam, pokręcimy się jeszcze troszkę i pójdziemy w stronę wody. Dobrze, coś znajdziemy, to się odezwiemy. Włączymy się. Ogólnie, ale lipa, co, Adam? Robimy konkurs, Adam, kto znajdzie pierwszy monetę, ok?
Co?
Obojętnie jaką, nie wiem. Kto znajdzie pierwszy monetę, to jest mistrzem. Mistrzem z wykrywaczem metali. Ok? Idziesz na to? Idziemy w tamtą stronę, a później ewentualnie możemy się cofnąć. Tam dalej jeszcze plaża też jest. Ale mówię, oni tutaj jeżdżą ciągnikiem z maszyną i przez to nic nie wychodzi, nie? Dobra, Adam, czas start. Szukamy. Adama osy atakują co chwila. Sprawdź swoim, Adam. Tu w tym miejscu. Pokazuje na ten?
Tak.
Ja mówię, że to jest od tego, mów od piwa. Zawleczka aluminiowa. Także sprawdzimy. Momento. Dobra, włączę się, jak wykopiemy to. Śmieci i nic więcej. Adam, gdzie jest Adam? Adam tam walczy. Kurczę, lipa. Nie wiedziałem, że aż tak będzie. Co z tego, że teren fajny, jak tutaj posprzątane. 19, 23. Coś na wierzchu leży. O, tak myślałem. Śmieci. No i niestety, ale tak biednego miejsca dawno nie widziałem. Następnym sygnałem, gdzie to jest? Ktoś został w domu lanie chyba, bo zgubił klucze.
O, no i klucze. Boże mnie tu.
Tam w oddali kolejny wycieczkowiec.
Ja idę do mojego.
Nie wiem, czy wiecie, ale port w Hamburgu jest drugim co do wielkości w Europie. Tuż chyba po Rotterdamie. Olbrzymi kontenerowiec. Chociaż to jest ciekawe, bo fantów brak. Zobaczcie na to, jaka fala. Od tamtego z przodu idzie. Może to uda mi się uchwycić. Adam, gdybyśmy naszą motorówką tam płynęli, to czuję, żebyśmy leżeli na boku. O, ale ogromna fala. Adam się uparł na taką wnękę, miejscówkę między betonami. <clears throat> Poszukamy, pochodzimy, może coś wyjdzie. Jak na razie same kapsle, same zawleczki od piwa. Jakiś kontenerowiec wypływa z portu. Mamy kolczyk. No także Adam ci powiem, można porównać. Tylko wiesz, co to jest najlepsze? Że on to wyhaczył na oko. Dobrze, szukamy dalej. Adam zaczął poszukiwania na oko. Zostawił wykrywacz. Zobaczcie na to. Ale fajny. Trzymaj, Adam. Ale sygnał głęboki. Jakieś pomysły, co to może być? Jakiś kawał żelastwa. I patrzcie teraz, co Adam znalazł.
Wow.
Wow. Co to jest? Pokaż.
Bo jakaś muszla na pewno.
Tak, ale czy to jest...
Złoto?
Nie, złoto raczej to nie jest, ale piękna rzecz. Brawo, Adam. Żółwik. Adasio.
Coś zaczyna powoli wychodzić. Tylko eurocent, ale lepiej to jak śmieci. No i przepiękne przed chwilą znalezisko Adama. Super Adam, gratulacje. Tu mamy 10 eurocentów, ale lepiej to niż nic. Schowaj. Nie wiem, myślę, że jeszcze dojdziemy do końca, przejdziemy się do końca, cofniemy i będziemy uciekać. Ogólnie jedna wielka lipa. Prócz tego wisiorka, prócz jakichś tam eurocentów, tych kluczy, jakichś śmieci i to wszystko. Adam idzie w moją stronę. Chociaż mamy ładne widoki, statki pływają, motorówki, kontenerowce. Co tam masz?
Moneta.
Jest 20 euro, nie, 10 eurocentów. Brawo Adam. Ale i tak naprawdę z tą złamaną ręką, a chłopak sobie radzi lepiej jak nie jeden z prawą, nie Adam? Adam twierdzi, że coś znalazł. Co tam Adasiu wpadło?
Był. O, widzisz? Widzisz?
No, masz buźkę, tak? Pokaż, a zobaczę swoim. Weź na chwilkę.
Jest.
Nie, ci powiem, coś dyskryminuje. U mnie nie ma nic.
O.
Nie. Może jakiś... No, coś tutaj? Zaraz się włączymy, momencik.
Mogę ja To mogę twoim pinpointerem.
Zaraz się zobaczymy pinpointem.
Mogę moim, twoim pinpointerem.
Daj zobaczę. Bardziej chyba głębiej. Weź na chwilkę rączkę. Weź rączkę. Tutaj coś było. To jest głębiej, dużo głębiej.
Zaraz się włączymy, trzeba głębiej wykopać. Albo nie wyłączamy się. Poczekaj, weź rączkę. Weź rączkę. Uważaj też, bo mogą być, Adam, szkła w ziemi, nie? To nie jest tak, wiesz, powiedziane, że tu nie ma szkieł.
Wiem.
Sygnał, który się okazał, Adam, czym? Niczym. Dużo jest żużlu pod piaskiem. I to bardzo dużo. Jak na razie chyba jest, nie wiem, z 5-0 dla Adama. Co, Adam? 50 centów.
Wpadło.
Trochę grubsza moneta wpadła teraz, co? Jeszcze trochę może pochodzimy i uciekamy do domu na obiad. Adam musi trochę nogi zmoczyć. Ale fajnie jest. Jak na koniec września pogoda jest mega. Mamy nie wiem ile, 26 stopni, 27? Patrzymy z Adamem. Adam się pyta, kto tam wszedł. A oni tam naboje manekina postawili. Ogólnie Adam się już zwinął. Ja tak jeszcze idę sobie 3 po 3 patrzę, ale powoli uciekamy. Wyszło co wyszło, liczy się wypad. Było fajnie, fajne widoki. Także myślę, że widzimy się na podsumowaniu. Chyba że coś wyjdzie po drodze, no to się włączę. No i wracając, wpaduje nam wyczekany 1 cent. Kurczę, naprawdę lipa, nie? Adam, cię wygrałeś w tym pojedynku. Trzymaj, schowaj. Idziemy za Adamem pod górkę, już nie mamy siły. Ogólnie wracamy do auta. Ale wam powiem sorry za mój głos na nagraniach, bo dopadła mnie taka alergia, że ja nie mogłem sobie poradzić z katarem, że masakra. Ogólnie my wróciliśmy do domu. Pokażę wam małe podsumowanie. Co fajnego wpadło Adamowi na samym wyjściu. Nie chciałem się kręcić, bo wam powiem, ta alergia mnie dobiła. Wpadły mu rajbany dla dzieci. Patrzyliśmy, to 50 euro koszt. W fajnym stanie. Super. Wpadło Adamowi taka oto biżuteria z łańcuszkiem. Szkoda, że nie złoto. Wpadły nam te klucze. Z monet to 10 eurocentów, 50, tam jakieś 2 cenciaki, 5 cenciaków, 10 eurocentów. Ten kolczyk to Adam znalazł na oko.
Ten statek też?
I stateczek też. Też na oko.
A to wygląda są. Tutaj są śmieci są.
Same śmieci, nie? Do wyrzucenia.
To też. Tutaj też jest taka spinka.
Ale wypad był za udany, nie?
To też znalazłem na oko, to jaka spinka.
Pokaż to. To jest plastikowe. Też na oko, znajdka na oko.
Wiem.
Także wypad udany. Co, Adam?
Ale tu też metalowe.
Co powiemy widzom? Żeby zostawili łapkę w górze.
Łapkę z góry. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Na razie.